Proszę Państwa, jedziemy na Borik Sandy Beach. Także plaża ma tam być piaszczysta. Sprawdzimy, bo w opiniach Google'a jedynie 3,8, więc słabieńko, słabieńko. Także rodzinka 4+1 musi ocenić, <laughs> czy będzie fajnie, czy nie. Tak, chłopaki?
Tak.
No, chórek jest.
Rodzinka 4+1, vlog z Chorwacji. Zaczynamy.
Przed nami Konzum, po prawej hotel wielki, ośrodek turystyczny, a my idziemy wprost na marinę. Max prowadzi, nawiguje.
Tak. Czytam.
Czytasz?
No, czytam.
Dobra. Dotarliśmy do mariny i tak patrzymy na mapkę, że jesteśmy tutaj z tej strony tego cypelka, więc nie będziemy iść dookoła, także pójdziemy sobie na skróty przez tunelek, żeby wyjść bezpośrednio na plażę.
Ale musimy tutaj.
Dokładnie.
Tak.
Plan jest.
Także tutaj trzeba obok baru skręcić w lewo dokładnie. O, tu, tu, tu. I proszę Państwa, jeżeli chcecie się na tą plażę dostać, to macie bezpłatny parking tutaj. Nikogo nie ma póki co. Nie wiem, <laughs> chyba że w sezonie to są i siedzą parkingowi, ale teraz nie ma, także można tu śmiało parkować. Idziemy, szukamy piasku. Skręcimy sobie najpierw w prawo. Zobaczcie, jeszcze kałuże są, bo w nocy była ulewa. Jest piasek. Borik Sandy Beach. Sandy, Zandy. Jak to tam woli. Ale wiecie co, tak mówimy, że oni nie widzieli piaszczystej plaży. Do Polski pojechali nad morze. Ten piasek jest tak mega brudny. No strasznie brzydki. Mam nadzieję, że kamera to oddaje. No brzydki ten piasek po prostu.
Ale widziałeś, że tu lazurowa woda nie jest? Jak ten w marinie?
Nie jest, nie jest, no. Przez piasek pewnie. No bo kamyki muszą być, no. Ale paskudna plaża. To miała być piękna plaża. Oceniam ją na 3, a nawet 2,5. Serio.
Wolę kamyczki.
Ja też. Tutaj jest ten hotel od drugiej strony.
A możliwe, że tylko ten kawałek jest taki czysty.
Zjeżdżalnia.
No nie mamy co. A.
Będzie zachód słońca. Będzie pięknie.
For rent. Daj 10 euro.
<laughs> Czyli 10 euro.
Set 25.
No nie podoba mi się. Naprawdę. Piszcie, co uważacie, ale według mnie jest po prostu paskudna. Ten piach jest jak brudny.
I 25 euro za taki zestawik.
No strasznie, 25 euro. <laughs> Przyjeżdżacie na 10 dni, 250 euro, 1000 zł ponad za sam taki zestaw leżakowy.
250.
A jak ktoś jest w 4 osoby na przykład, tam widać, że były 3 osoby i parasol jest. <laughs> No, nieźle.
No to taki dla czterech osób taki zestaw to jest 500 euro. To już można do kwatery 5 stówek sobie doliczyć.
No właśnie, lepiej coś bardziej komfortowego wziąć niż taki zestaw.
Przy morzu.
No widok piękny, naprawdę piękny, urzeka. Zobaczymy, czy prysznic jest za darmo. Dużo osób pisało, gdzie są za darmo i tak dalej, bo zaskoczeni byli, że ostatnio 50 centów za 40 sekund było, gdy byliśmy w czerwcu. Prysznic chyba jest za darmo, ale zaraz Piotr przetestuje. Idź naciśnij. Może go obleję. O, nie działa, jeszcze lepiej.
No dlatego jest za darmo.
<laughs> Dlatego jest za darmo. Nie działa prysznic. Oh my god. Przebieralnia jest. Tutaj jakiś ala brodzik. Płytka woda chyba. Płytka brudna woda. Tu się śmieci raczej zbierają.
Ojej. Ojej.
No, powiem szczerze, że oprócz widoku nic mnie tutaj więcej nie urzeka. Riviera Makarska to jest to. Nie działa. Niestety.
Nie, to popsute, nie działa.
Ale numer. To niby za darmo, ale nie działa. Tak, my jesteśmy tam.
Tam gdzie ten dźwig jesteśmy.
Widzisz dźwig?
Tak, się postawili.
Pokaż mi tu.
Tam stoi na wprost.
Mhm.
Dźwig. A nie, albo tamten z lewej dźwig.
Już spróbuję nacelować.
To my tam jesteśmy.
5. Teraz jest 5. 10. Popatrz, to będzie tu.
Tak, to jest tu, bo tam jest ten czerwony dom, to tam jesteśmy.
Widzicie? <laughs> Zdjęcie sobie zrobię.
Koło tego dźwigu. Przy samym tym dźwigu jesteśmy.
O tak. Także fajna miejscówka.
Także jakby BNT przyjechał, wszedł na górę na dźwig, to by widział tutaj wszystko.
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie z Zadaru.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Idziemy zobaczyć tam na cypelek, co tam jest. Czy piasek, czy kamyczki. Bo tutaj, jak widać, kamyczki są. Już to tak pomieszane, betonowa, kamienista i piaszczysta. Ta piaszczysta to nie, nie, nie. Minus 100 punktów, jak dla mnie. Dzieci się bawiły i babki sobie tutaj stawiały, takie czarne. Ja nie mogę po prostu. <laughs>
A w takim kraju jest przecież czarny piasek, to wszyscy się cieszą. To pewnie tutaj też chcą zrobić taki czarny piasek.
Wiem, ale czarny, brudny piasek. Strasznie to wygląda. Tutaj jest beach bar. Bardzo dużo ludzi. Pewnie z tego hotelu tutaj przyszli. Chociaż jeżeli mają all inclusive, no to To mają jedzenie zapewnione w restauracji. Proszę, można wypożyczyć tutaj. Tak, skuter. 30 minut 95 euro. Godzina 150 euro. A 15 minut 55 euro. Sup 30 minut 10 euro. Godzina 15 euro.
Wieża taka będzie jeszcze.
O, to idziemy zobaczyć.
I koło niej bunkier będzie jakiś taki.
O, no to sprawdzimy. Jak już tu jesteśmy, to idziemy na koniec. Patrzcie, jak tutaj układają kamyczki. Ale ładnie, zobaczymy. Pięknie to wygląda. Takie wieżyczki z kamyczków. A tu pani sobie biega, robi fotkę selfie, ale ślicznie to wygląda. Nie zdąży! <laughs> Chyba nie zdążyła. <laughs> O, fotki. Wszyscy podziwiają. No pięknie jest, prawda?
No.
Pięknie. Mijamy fragment bunkru. Szukamy ten właściwy. Nie trzeba iść tam na górę przypadkiem?
Niemożliwe. Możemy górą iść.
Czy prosto tutaj?
Ja myślę, że górą lepiej.
Chyba tak, musimy chyba tu skręcić, żeby tam dojść.
Nie wiem, ale fajnie tutaj ciemno jest.
Max nas prowadzi lasem. Już tutaj rozkminy są, że zaraz jakieś węże wyjdą. Albo jak w Zakopanem. Pamiętacie, jak panią spotkaliśmy i się pytaliśmy, czy wilki będą, jak z Gubałówki schodziliśmy?
<laughs> No tutaj cały czas prosto, nie skręcać prosto i później wszystko zamarznięte.
<laughs> Nie, nie, nie ma wilków. Tak. <laughs> No, to tam była przygoda.
O, patrz, tutaj fajne drzewa rosną jakieś ciekawe.
Ale też pojedziemy do Zakopanego, na pewno.
Możemy też w lewo iść.
Nie, no nie przesadzaj, musimy iść tutaj, wzdłuż morza.
Nie.
I tak poszliśmy inaczej. To śmieci bardzo dużo.
Tak, kupiliśmy. Sprawdź, co się tutaj.
Zaraz dojdziemy na plażę FKK, na turystów, to będzie dopiero. No ja nie wiem, czy tutaj są, czy nie, pewnie są. Pięknie, pięknie. A tutaj można sobie kamperkiem stanąć. Tutaj stoi kamper i ma rejestrację RKS. Nie wiem, co to za kraj. Dziwne.
Dotarliśmy. Cały wymalowany. Tak wygląda, ale strasznie tu jest. No. Do środka nie będziemy wchodzić. Popatrzymy z zewnątrz po prostu. Ciemno, wszędzie, głucho wszędzie. Tam jakaś droga. O, Max tutaj pokazuje, jak wyglądało.
Tutaj jakieś zecle są, śmieci.
Jak wygląda teraz, tak?
Tak.
No widzisz. Mhm. Teraz piszę, że używane jest jako toaleta po prostu. Tak, takie zaniedbane.
Bo każdy szalet ma wiele zalet.
O, Piotruś śpiewa. To idziemy dalej. O, jest po lewej stronie latarnia. Świeci! Wiecie co, bo chłopaki są bardziej ogarnięci niż ja, więc ja wam szybko wytłumaczę. Wiecie, jak przyszliśmy, prawda? Że jakby ten cypel obeszliśmy, bo na początku zrezygnowaliśmy, żeby go obejść. I teraz zobaczcie, że wracamy tam w to miejsce, gdzie nagrywałam, gdzie zaczęłam to nagranie praktycznie. I mówiłam, że nie pójdziemy tędy. A jednak idziemy. Tu jest jakiś beach bar, także w odwrotnej kolejności, ale idziemy. <laughs>
Ale jaki widok.
Ja myślę, jejku, będziemy musieli wracać taki kawał, może inną drogą wrócimy, a my jesteśmy tutaj, gdzie zaczęliśmy naszą wycieczkę. I widzicie, dotarliśmy do tego miejsca, gdzie nagrywałam. Przez ten tunel przechodziliśmy. Także super traska, fajny pomysł, fajny tip dla was. Zadar. Prawda?
Tak.
Fajnie było, fajna wycieczka wieczorna.
Tutaj fisiak stoi.
Tak, czyli kiosk. Jeszcze na koniec wam powiem, ile nasze auto pali. 820 km pełny zbiornik mamy do zrobienia. Piotrek liczył, 5,2 nam spalił. Na tej trasie 130 km na godzinę maksimum.
Tak, to już po tankowaniu, nie tak, że wskaźnik pokazuje, tylko obliczyliśmy kilometry i po zatankowaniu.
Tak, po sprawdzeniu obliczone było. A wcześniej palił ponad chyba 6,5, nie?
Tak, najwięcej 7, no.
Nawet 7. Przy 180 to dużo, dużo więcej.
To już dużo pali.
W sumie Austria, Słowenia i Chorwacja to 5,2.
Tak, bardzo ładnie.
Pięknie.
Dwa.
Jedziemy do galerii Supernowa i tak patrzymy, że tutaj tych sklepików jest multum po prostu. No teraz już nie pokażę, bo nie widać, ale tam się ciągnie, ta galeria jest przeogromna.
Jesteśmy w sklepie, dokładnie w Lidlu i biorę sobie taki fajny magnesik na lodówkę. A tutaj jest burek. Sobie weźmiemy. Jeszcze Wam dodam, że tu jest uvijek toplo. To znaczy, że jest cały czas podgrzewane i wszystko jest tutaj ciepłe. Tak patrzę na ceny, bo my kupujemy owoce mrożone do musli i tutaj 4,49, a w Niemczech kosztują 2,99, także jest różnica. Tego natomiast nie ma. Kukurydzy mrożonej. Ciekawe, jaki rachunek będzie znowu.
69 euro. Stuwa.
Wczoraj 60, dzisiaj znowu 60. Zgadnijcie, ile kasy tutaj jest. No. 3, 2, 1. Koniec. Chyba żeśmy zapiszczeli. <laughs> Taty spodnie piszczą, no to <laughs> się już powtarza. Nowe ma takie i piszczą w sklepach co niektórych.
5 euro trzeba
62 euro tutaj jest. Mhm.
Zakupy.
<laughs> I jemy kolację. Piotrek już tutaj wcina.
Tak. Jeszcze lody są.
I lody na deser. Jemy lody. Zwróćcie uwagę, ten lód jak wygląda. Stracciatella, orzechowy i pistacjowy. Nie ma takich lodzików w Niemczech. W Polsce też nie widziałam. Luka zjadła i wydaje dźwięki nam. Jak zwykle. Uwaga, ujęcie.
Świnka mała.
Świnka mała na was.
No.
Także co, dobranoc?
Dobranoc.
Dobranoc.
In time grow old, too much force will make her cold. Precious girls turn into women who sometimes need to turn to you. Build them up and let them go. If she wants you, she'll let you know. You don't need to take control. Little girls in time grow old. Too much force will make her cold.